Życie i rodzina to dwie wartości, na których zbudowana jest każda ludzka wspólnota. Dziś świętowaliśmy w Warszawie obie, bo wierzymy głęboko, że tylko szacunek dla życia, każdego życia, może być fundamentem przyszłości kolejnych pokoleń. Byliśmy dziś w Warszawie razem, bo jesteśmy przekonani, że człowiek potrzebuje głębokich więzi, by wzrastać i rozwijać się emocjonalnie, społecznie i kulturalnie. A naturalnym miejscem takiego rozwoju jest rodzina, rozumiana szeroko, wielopokoleniowo, jako pierwsza i elementarna wspólnota naszego życia. To jest misja CitizenGO. Bronić życia, rodziny i wolności w Polsce i na całym świecie.